Czy najlepszy sposób wynagradzania pracowników istnieje? Zapraszam do oglądania odcinka. Nie wiadomo. Nie wiadomo. Być może pamiętasz, jak opowiadałem o tym, jak, dlaczego jestem przeciwnikiem akordu i na, nadal nim jestem, choć uważam, że w przypadku niektórych bardzo, bardzo szczególnych przypadkach on się sprawdza, to zastanawiałem się tak naprawdę, jaki jest najlepszy sposób wynagradzania pracowników. I oto moje przemyślenie. Więc bardzo wielu moich klientów coraz częściej dochodzi do wniosku, że potrzebuje dzielić się tym, co firma wypracuje z pracownikami, ale też dać jakieś kryteria. Czyli, nie wiem, jakieś dodatkowe warunki, które powodują, że to, co pracownik dostaje, dostaje, yy, zależy od yy, jego indywidualnego wkładu, ale także od wkładu wszystkich innych, czyli jest to premia grupowa. I mój pomysł polega na tym, że liczymy współczynnik, który nazywa się współczynnik efektywności firmy i polega na obliczeniu, jaki jest przerób w stosunku do kosztów operacyjnych. To, co opowiadałem w, w odcinku rachunkowości przerobowej, to powinieneś wiedzieć, co to jest przerób. Więc przerób, czyli to różnica między ceną sprzedaży a kosztami całkowicie zmiennymi. Koszty operacyjne to są wszystkie te pozostałe koszty, które nie są całkowicie zmienne. Więc żeby to wyliczyć, potrzebujesz zrobić następ... Jeżeli to wyliczysz, to uda Ci się. Ma bardzo proste znaczenie, jeżeli jest ponad jeden, oznacza to, że firma ma zyski, jeżeli jest poniżej jedynki, ma straty i wielkość, o ile jest powyżej jeden, oznacza, jak duże są te zyski. Niemniej nie da się tego przeliczyć na konkretne pieniądze. Dlaczego jest fajne? Bo niektórzy moi klienci nie bardzo chcą ujawnić pracownikom, zarabia firma. Może być podstawą wyliczania, jak wypłacać premię. Na przykład wypłacać premię, jeżeli współczynnik efektywności firmy jest wyższy niż jeden przecinek jeden. jeden przecinek jeden. Tak? I dodatkową premię, jeżeli jest wyższy na przykład niż jeden przecinek dwa. To oczywiście przykłady, wszystko zależy od firmy. Jak mówiłem, potrzebne są dodatkowe warunki, które firma, które pracownicy muszą spełnić, żeby otrzymać, i one są bardzo różne.
Bardzo różne. Czasami to jest dotyczące terminowości wysyłki, czasami dotyczy to jakości wyrobów, czasami to ilości braku albo minimalnej ilości skarg klientów i tak dalej, i tak dalej. Chodzi o to, żeby było poczucie, że nie tylko i wyłącznie zysk firmy decyduje, ale musimy coś zrobić. Jakie y, mierniki wybierać do tego zrobić? No oczywiście to, co jest ważne dla firmy i to, co przynosi w długim terminie wzrost zysku. Jeżeli masz ochotę się dowiedzieć więcej, zapraszam do kontaktu. Chętnie opowiem w indywidualnej rozmowie, odpiszę na maila. Do zobaczenia, do usłyszenia.